Cześć, witajcie na kanale Wędruj z Nami. Dziś pokażemy Wam, jak sadzić drzewka owocowe. Dziś będziemy sadzić morelę w odmianie somo. Jest to odmiana samopylna, więc wystarczy tak naprawdę jedno drzewko moreli posadzić w tej odmianie. Jest to odmiana średnio wczesna i tutaj Wam pokażę może taki ogólny opis producenta. Odmiana deserowa na przetwory, drzewo tworzy koronę kulistą zagęszczającą się. E, właśnie co cechuje tą odmianę na plus, że wykazuje ona dużą wytrzymałość na niskie temperatury. Owocuje obficie bez zapylaczy, tak jak już powiedziałam, jest samopylna. Owoce średniej wielkości, e, dojrzałość zbiorcza druga połowa sierpnia. Drzewko przed sadzeniem koniecznie musicie namoczyć w wodzie, to jest bardzo istotne. No to zabieramy się za sadzenie. My już wybraliśmy miejsce na swoją morelę i teraz słuchajcie, będziemy kopać dół o średnicy tak siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. Na głębokość myślę tak sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów. Im macie gorszą glebę, tym po prostu głębszy ten dołek zróbcie, żeby bardziej żyzną glebę tam dodać. A jeżeli macie żyzną glebę, to ten dołek myślę wystarczy tak sześćdziesiąt centymetrów. Co będzie Wam potrzebne? Oprócz ziemi ogrodowej, jeżeli chcecie wzbogacić swoją ziemię, to będzie Wam potrzebny również kompost, a jeżeli nie macie, to ziemia uniwersalna. No i będzie Wam potrzebny no, najlepiej obornik, albo granulowany, albo jak macie taki trochę przekompostowany, taki ze słomą. Także kopiemy dołek. Słuchajcie, dziś jest przepiękna pogoda. Mam nadzieję, że słyszycie te ptaszki, które umilają nam dzisiaj pracę w ogrodzie. No, drzewko moreli owocuje tak po czterech, pięciu latach dopiero, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. Ale wiem, że w szkółkach są też takie drzewka, gdzie już mają pierwsze zawiązane owoce, więc nawet możecie sobie spróbować, która odmiana Wam bardziej smakuje. Tylko wiadomo, takie drzewka już, e, będą dużo droższe, bo one są starsze. Przypominam, że nasze drzewko moczy się w wiadrze z wodą. To jest bardzo ważne.
Ziemię ogrodową będziemy mieszać z kompostem. Tak mniej więcej jedna część kompostu, trzy części ziemi ogrodowej. Jeżeli macie żyzną glebę w swoim ogrodzie, to nie musicie jej mieszać z kompostem. Ponieważ u nas ziemia jest piaszczysta, dodamy trochę do ziemi hydrożelu. Dzięki niemu po prostu drzewko no, na ziemi piaszczystej lepiej się przyjmie, lepiej będzie rosło. Bo jednak ziemia piaszczysta no, bardzo szybko pochłania tą wodę i drzewko by się tak pewnie za dobrze nie przyjęło. Trzeba by było podlewać bardzo, bardzo obficie i bardzo często. Dlatego dodanie hydrożelu myślę, że jest bardzo dobrym pomysłem. Jeżeli z kolei macie glebę taką gliniastą, bardzo mokrą, to polecam Wam wymieszać ją troszeczkę z piaskiem. Widzicie? Już powoli coraz głębiej się dokopujemy i widać już żółty piasek. Także my koniecznie musimy użyć tutaj kompostu i hydrożelu. Ile już jest? dwadzieścia pięć? czterdzieści pięć centymetrów, jeszcze troszkę. Zobaczcie, już prawie sam piach. Dół wykopany. Zobaczcie. Zobaczcie, ile piachu. No tutaj na pewno żadnej roślinki taki piach nie odżywi. Wody też na długo nie zatrzyma, więc konieczny jest kompost i hydrożel. Morelka się moczy, ale za chwilę zostanie posadzona.
Na spód daliśmy trochę ziemi, żeby obornik nie był bezpośrednio na piachu. I teraz słuchajcie, na spód dołka dajemy tak trzy cztery garście obornika granulowanego. Podlewamy to i czekamy trochę, aż obeschnie. Teraz przykryjcie ten obornik warstwą ziemi, bo korzenie nie mogą dotykać obornika. Teraz formujemy kopczyk z ziemi ogrodowej i kompostu. Ponieważ my mamy ziemię piaszczystą, mieszamy jeszcze ziemię ogrodową z hydrożelem. Tylko dokładnie wymieszajcie, jeżeli też będziecie używać hydrożelu. Mamy kopczyk uformowany, teraz kładziemy drzewko. Słuchajcie, my kupiliśmy, no niestety, w jednym ze sklepów budowlanych na dziale ogrodniczym. No mam nadzieję, że się przyjmie to drzewko, bo te korzonki są jakieś takie dość marne. Kładziemy drzewko na kopczyku, tak żeby pień był prostopadle do ziemi. Ale jak widzicie, musi być jeszcze wyżej, bo inaczej zakopalibyśmy miejsce szczepienia. Także jeszcze trochę ten kopczyk musi być wyższy. Zwracajcie na to uwagę. Miejsce szczepienia nie może być pod ziemią. Ustawiamy drzewko na kopczyku i rozkładamy korzenie na boki, żeby się po prostu nie zawijały.
Teraz obok drzewka wstawiamy od razu palik, żeby później nie naruszać mu korzeni. I przysypujemy korzenie żyzną ziemią, czyli w naszym przypadku tą naszą ziemią ogrodową zmieszaną z kompostem. Ziemię udeptujemy, tylko delikatnie, żeby jednak nie uszkodzić korzeni, bo większość korzeni jest dość wysoko tutaj. I obficie podlewamy. Później jak ziemia obeschnie, możecie sobie jeszcze tam, gdzie potrzeba, dosypać ziemi i najlepiej zrobić sobie takie wgłębienie naokoło pnia, do którego po prostu będziecie wlewać wodę w celu podlewania. Na początku trzeba będzie podlewać drzewko tak co dwa dni albo codziennie, dopóki się nie ukorzeni dobrze. Jeszcze co jest ważne, jeśli sadzimy drzewko wiosną, to pędy boczne i pęd główny skracamy. Tak mniej więcej no, o jedną trzecią, tak o połowę. Pęd główny skracamy mniej. Zaraz Wam pokażę. I pamiętajcie o tym, żeby tutaj to miejsce szczepienia nie było czasami pod ziemią. Ono musi być nad ziemią. Drzewka owocowe z gołym korzeniem możecie sadzić jesienią lub wiosną. Lepiej jest sadzić jesienią. Jeśli drzewko sadzicie jesienią, to od razu usypcie kopczyk przy pniu bo to uchroni drzewko przed mrozem. Teraz pozostało nam już tylko przywiązać pień drzewa do palika sznurkiem. Robimy to na tak zwaną ósemkę. Dobrze, ja Wam teraz pokażę, jak skracam te pędy boczne i pęd główny.
Tutaj te pędy boczne.
Pędy boczne skracamy nawet o połowę. Połowa, jedna trzecia. Tu gałązkę mamy ułamaną, więc też ją przytnę.
Tutaj też ta gałązka była ułamana już przy kupnie, więc ją tylko trochę utnę. A pęd główny, no to tak mniej niż
Pęd główny przycinamy mniej niż pędy boczne, tak maksymalnie o jedną trzecią. My tu jeszcze troszeczkę przysypiemy drzewko ziemią, żeby było wyrównane. Zrobimy, tak jak powiedziałam, wgłębienie. Teraz ponownie podlewamy. I my na końcu wyściółkujemy korą sosnową. To wszystko w dzisiejszym filmiku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!